Dzisiaj drużyna Trzcianki bardzo dobrze się broniła, praktycznie całą drużyną prawie na swojej połowie. My graliśmy atak pozycyjny, staraliśmy się coś strzelić, ale no nic się nie udało. Oni jedną kontrę praktycznie wyprowadzili, z której padła bramka i wygrali ten mecz.
Taki mecz na remis, takie szachy trochę, bo oni wam nie mogli nic zrobić złego, ani wy im tak naprawdę.
Znaczy mieliśmy dużo, dużo sytuacji, tylko brakowało wykończenia. W przebiegu całego meczu mieliśmy z 2 albo 3 razy więcej sytuacji niż drużyna Trzcianki. Oni mieli jedną, wykorzystali ją i wygrali mecz. No grali mecz, wiedzieliśmy o tym, że grali mecz w środę, dlatego obrali taką taktykę, że praktycznie bronili się na własnej połowie, wyprowadzali kontry w takiej pogodzie. No i to im przyniosło dobry rezultat.
Liczycie punkty, dobrze je już policzyliście, że to wystarczy, plus te, które wam się należą z Chemikiem, czy jeszcze tam jednego brakuje punkciku?
No podobno właśnie z tych matematycznych obliczeń wynika, że nam tego jednego punktu jeszcze brakuje. No dzisiaj nam się nie udało go zdobyć. Zostało nam do rozegrania praktycznie na boisku jedno spotkanie, bo jedno walkowerem dostajemy 3 punkty. No ale jeżeli wyniki innych spotkań się pod nas ułożą, no to już może przed tamtymi spotkaniami już będziemy mieli pewne to utrzymanie.